Bo Warszawa i ci powiedzą. A pamiętaj, Warszawa i Łódź to mogą powiedzieć. Dopiero mogą. Sorry chłopaki, moja gadka może popierdolony jestem. Sorry chłopaki. Ale taka jest kurwa prawda. Kurwa prawda jest taka. Tutaj było getto. Chuja wiecie. Chuja wiecie. Spytajcie się babci i dziadka. Tutaj było getto. Tu na getta żydowskiego. Jak Żydów wywozili. To wy kurwa byście piłki. A teraz za kim jesteście? Za pajacem, który znowu wywoził ludzi? Kurwa jego dziadek? Wiecie co? Nara! Pamiętajcie, możecie mówić na mnie szmata, ale jestem za PiSem. A za tą kurwą nie będę. Dlatego, że on kłamie. To chyba, dobra, udało mu się raz drugi. Ale on kłamie! Kłamie w żywe oczy. On kłamie w żywe oczy. Ludziom kłamie w żywe oczy. Czeka, żeby mu się udało. Jemu się udało. I co? Kurwa jesteście, wiecie kim jesteście, szmatami. A ja jestem kurwą najgorszą. Ale i tak was nienawidzę. I kurwa szmaty jebane. Kurwa, jeszcze raz tu podejdziecie do Zduńskiej Woli. Kurwa! P O! To już was tu nie widzę. S L D lubiliście? Tam kurwa stoi. Jeszcze S L D? Wypad kurwa! Pra... Frajerzy jebani. Przepraszam, że wam tak powiem.
Ten wylewny pan, nie? Pamiętasz go?
Jesteście kurwa zerem.
Pamiętasz tego wylewnego pana?
I tak lubię PiS.